I would say we were good together. I would say we had fun, but our trails will never run forever.
Co, kochanie?
Co tutaj się dzieje? Co robisz? A sos pieczarkowy, tak?
Tak, troszkę zrobię bo trochę za intensywny był. Bo wiesz, dałem tą kostkę z nie tego.
Bulion grzybowy.
No, ale powiem ci szczerze,
Bo on jest mocny. No.
nie wiesz, już miałem gotowy, w zasadzie mówię, a dam trochę tego. Nie wiedziałem, no, <laughs> nie wiedziałem, że to takie jest mocne.
A dałeś całą kostkę?
No jeszcze nigdy nie używałem tego grzybowego, nie wiem.
A tutaj w ogóle nie mają. To są te z polskiego sklepu, bo tutaj nie kupisz grzybowego rosołku.
Aha. No to próbuj.
Dzisiaj mamy mielone, bo robiłam mielone. Część mam tutaj, część w lodówce. Ziemniaczki. A tu są ziemniaki, mówiłam Ci, czy nie?
Dobrze, dobrze.
Ziemniaczki, ale z cebulką usmażone.
A, usmażony już, aha.
Znaczy się zgniecione z masełkiem i z cebulką.
Mhm. No spróbuj.
Już próbuję tego. A, pochyłam się. Gorąco. Dobre.
Spróbuj sosu. Dobre jest, nie?
Ja nie wiem, jak ty to wyczarujesz, że nie czuć. Ja już nie chciałam użyć tych pieczarek, bo one dla mnie były już takie za miękkie, za ciemne. Ja już bym je, powiem szczerze, wyrzuciła. A Grzesiek powiedział, że on zrobi z nich sos. No i widzicie, tak jak... No i to jest właśnie plus posiadania w domu kucharza. <laughs> Bo ja bym naprawdę nie czuć kompletnie.
Nie, ale powiem ci szczerze, teraz spróbowałem i ja bym raczej odradzał dawać tę kostkę.
Co? Tą kostkę rosołową.
No,
No, nie rosołową, tylko grzybową.
dużo lepiej mi smakowało właśnie bez tej kostki. Bo ja wcześniej spróbowałem i mówię, a
Mhm. Skusiłeś się.
powiedziałeś, żeby tego, no, trochę bardziej kruski smakuje.
No.
Sztucznie troszkę. Ale dobrze, no. Ale tak jak mówię, no nie czuć tego, że pieczarki były trochę starsze, nie?
Mhm. No nie wiem, ja kiedyś zrobiłam sos takich pieczarek i dla mnie był... Wyczuwałam te pieczarki.
Ja ci coś powiem. Ty jak gotujesz, ja zauważyłem, jak ty gotujesz, tak, bo ja się nie wtrącam, nie? Jak ty gotujesz sos pieczarkowy, to ty strasznie długo, ty gotujesz te pieczarki.
Ja już nie. Ja tylko je podsmażam,
Mhm.
zalewam wodą, raz zagotuję, czy wodą, czy tam bulionem, rozumiesz?
Mhm.
<laughs> Raz zagotuję, dodaję śmietanę, zagęszczam, koniec.
Mhm.
A im więcej je gotujesz, tym bardziej one się robią te intensywne i ten smak zostaje taki, wiesz, ten, może i dlatego czujesz wtedy te stare te pieczarki.
Mhm. No może, nie wiem.
Tak jak mówię, ja nie gotuję naprawdę. Pieczarki, zobacz, u mnie zobacz, jak je zobaczysz, to one są, widzisz, jeszcze jasne.
Mhm.
U ciebie, jak tego, one są już wszystkie takie ciemne.
Mhm.
Nawet jak były jasne, nie? Bo tak je długo gotujesz, tak je długo tego, że ten.
Właśnie przez to... No tak, no właśnie.
No i jak u mnie, jak weźmiesz tą pieczarkę, to ona jeszcze może być knaki nawet.
Chrupkawa, no.
No.
Ale wiesz co, ale już tak zaczęłam też zwracać uwagę, bo widziałam, że jak sobie robiłam ostatnio jajecznicę, to tak rozpaplałam, znaczy za długo i mi nie tak wysuszone były te pieczarki, a one zachowują wodę właśnie jak się krócej robi, nie?
No. Mhm. No.
No widzisz, tak się człowiek uczy całe życie. Mówię wam, dziewczyny, chyba sobie zaraz walnę drinka, bo ja mam takie nerwy na te cholerne DPD. Ja nie wiem, jak jest u was w Polsce z tym kurierem, ale tutaj można kurwicy jasnej dostać. Słuchajcie, przedwczoraj przyszedł mój regalik do sypialni. Oczywiście byłam cały dzień w domu, bo wiedziałam, że on przyjdzie. Dostałam najpierw jednego SMS-a, no, że nie mógł kurier dostarczyć. Myślę, no kurwa, jestem w domu. Później po kilku godzinach następny SMS, że znowu go nie mógł dostarczyć. To jest tylko SMS, nie? Więc dzwonię do tego DPD i baba mi mówi, proszę mi podać numer przesyłki. I ja mówię, kobieto, jak ja mam ci numer przesyłki podać, jak mało tego, że nikt nie przyszedł, to ja nawet nie mam żadnej kartki, nie mam żadnej wiadomości w skrzynce pocztowej, nie mam nic, bo oni po prostu sobie nie przyjeżdżają. Ja mówię, chyba siedzą gdzieś na kawie i wysyłają sobie SMS-y, no nie mogłem dostarczyć, nie mogłem dostarczyć, do widzenia. Więc nawet nie wiem, gdzie jest ten mój pakiet, bo oni nie mają jakiejś jednej centrali, gdzie odbierają, tylko zostawiają to w tym punkcie, to w tym punkcie, gdzie ja mam odebrać swój pakiet. I słuchajcie, nie to, że płacę tego cholernego Prime'a, abonament, który kosztuje też 70 euro na rok po to, żeby mi ktoś pod drzwi przywoził też to między innymi te pakiety. Mówię wam, się tak gotuje. No i słuchajcie, musiałam specjalnie dzwonić do Amazona. Amazon dowiadywał się, gdzie jest mój pakiet. Dostałam przedwczoraj właśnie maila, gdzie jest ten mój regał do odebrania. Na drugi dzień rano z Grześkiem odebraliśmy ten regał. Minęły 2 dni, słuchajcie, bo mamy regalik do kuchni znowu. I dzisiaj jest identyczna sytuacja, identyczna. Dwa SMS-y, nie mam kartki, nie wiem, gdzie się znajduje regał, jutro jest sobota, więc nie wiem, czy go w ogóle mogę odebrać. <clears throat> Aż się, słuchajcie, za tego wam jestem taka zła, przepraszam, ale jestem normalnie taka zła. Musiałam to nagrać, muszę to z siebie wyrzucić.
I zadzwoniłam do Amazona i mówię, proszę pana, ja nie wiem, po co wy w ogóle nagrywacie te rozmowy, skoro z tego nic nie wynika. Ja już któryś raz też składam skargę i na pewno jestem jedna, nie wiem, z setek tysięcy osób, które się pewno u was skarżą i nic z tym nie robicie. Dlaczego wy z nimi współpracujecie? Albo nie płacimy abonamentu. No bo za co my to płacimy, że ja muszę, nie to, że szukam swojego artykułu do odebrania, to jeszcze muszę ekstra po niego jechać. No i nie wiem, gdzie jest. Aha, bo się facet w trakcie rozłączył i już mnie nie oddzwonił. Także taką też przygodę dzisiaj miałam z Amazonem i nie wiem, gdzie jest mój regał. Słuchajcie, siedzę i nie wiem. Tak gdyby mógł Grzesiek może po pracy podjechać i odebrać. Muszę się uspokoić, to może jeszcze raz zadzwonię do tego Amazona. Ale no takie mam gule, no bo przecież po to to jest. Po to zapłaci się ten transport, ten regał. Dzisiaj to wcale nie jest taki mały pakiet, ten, który jest do kuchni. To jest dosyć ciężkie. Dlaczego my to mamy skądś targać? A ja to normalnie mam takie wyobrażenie, że oni sobie wrzucają pakiety na samochód, robią, tu to mają w pobliżu, wygodnie porozwożą albo jakieś małe pudełeczka. Potem sobie idą gdzieś na kawę, pykają sobie SMS-y, próba dostarczenia niemożliwa, coś takiego i olewka, po prostu olewka. Dobra, dziewczyny, chyba się napiję likierku. Spadam, napiję się naprawdę likieru, żeby się uspokoić, bo mi się wszystko telepie. Hejka kochani, historia pakietu, <laughs> ciąg dalszy. Zadzwoniłam do Amazona drugi raz, odebrała tym razem jakaś kobieta. Nie rzuciła słuchawką, ale już nawet się nie rozgadywałam, w czym problem, bo już nie miałam siły. No i ona mi w końcu powiedziała, że ten pakiet, że ona mi nie może powiedzieć, gdzie on jest, bo ona sama nie wie, ponieważ jest to od jakiegoś zewnętrznego sprzedawcy. I ona mi nie może nawet mailem przysłać, gdzie jest mój pakiet do odebrania, tylko muszę czekać na kontakt od tamtej firmy. Dostanę SMS-em wiadomość. Minęło kilka godzin, <laughs> wiadomości nie mam, więc wydzwaniałam do punktów DPD, które są u nas tutaj w pobliżu. W dwóch dowiedziałam się, że nie ma pakietu i teraz idę do takiego jednego, który jest w miarę blisko od domu. No i tam się jeszcze dowiem, czy jest ten pakiet, czy nie. No i udało się, słuchajcie, odnalazłam naszą paczkę. Grzesiek musi tylko podjechać samochodem, jak będzie wracał z pracy. Jeszcze ma pół godziny, musi się pospieszyć, bo niestety jest za duża i za ciężka do noszenia. No, a ja lecę jeszcze do domu szybko, tylko po maskę, bo zapomniałam maski i idę jeszcze na szybkie zakupy spożywcze.
Robię jak zwykle tylko taki szybki makijaż, żeby trochę cienie tutaj pod oczami przykryć. Słuchajcie, do tych cieni jest naprawdę bardzo fajny ten korektor. Zobaczcie, że go też pokazywałam kilka razy, on jest naprawdę bardzo fajny. Wiecie, jakie ja mam mocne cienie, takie czarne, podkowy pod oczami i on naprawdę bardzo fajnie koryguje. Rano jak wstaję, to sobie daję taki nawilżający krem pod oczy, żeby to się lepiej później rozcierało, bo tutaj mam naprawdę tak strasznie suchą wodę. Właśnie muszę znowu wrócić do tego kremu pod oczy, który Wam kiedyś też pokazywałam. Miałam taki malutki krem na bazie miodu i on był najlepszy. Uważam, że to jest najlepszy krem, jaki kiedykolwiek miałam pod oczy. Tylko teraz właśnie zużywałam taki, co dostałam w prezencie na święta, ale on mi nie służy przy tutejszej wodzie właśnie w Mödlingu, gdzie jest tak strasznie dużo kamienia, to ja tutaj na dłoniach mam strasznie wysuszoną skórę, na twarzy czuję, a najbardziej widać właśnie to pod oczami, że jeżeli tylko się nakremuję i tym właśnie kremem, który dostałam w prezencie, to zanim tam za godzinę czy za dwie zabieram się do zrobienia jakiegoś makijażu, to wszystko mi tak wchłonie, że właśnie później jak używam czegokolwiek, to widać, że ta skóra jest taka strasznie sucha, nie? I teraz się od czasu do czasu, jak nie zapomnę, staram przed spaniem, nieraz zamiast kremu właśnie, używać takiego olejku. Jest to olejek, który kupiłam jak byłam na Poście Dąbrowskiej właśnie i tam robili tym masaże i to są kremy właśnie, to jest olej, który można i do włosów używać, i do skóry, kurczę, starły mi się tutaj teraz napisy, ale to był z rokietnika. Olej z rokietnika. Tutaj, no już teraz wam tutaj nic nie przeczytam. Aha, tak, i z marchewką pomieszany właśnie. I on mega nawilża, on jest naprawdę tak fajny, że właśnie po nim też jest taka mięciutka skóra. No. Także jeszcze raz wam pokazuję, jest cała seria właśnie z tego. No. I co wam chciałam powiedzieć? Chciałam się odnieść do takiego jednego mega fajnego komentarza. To może zacznę od tego, że pozdrawiam wszystkie moje widzki, czy tam widzów, którzy mieszkają w Oświęcimiu. Ja to miasto darzę ogromnym sentymentem, ogromną sympatią. Zresztą jeszcze w Oświęcimiu mieszka dosyć dużo mojej rodziny.
Ale dla mnie są to wspomnienia najlepsze takie z dzieciństwa, gdy byłam jeszcze taką małą dziewczynką. I to Wam też już parę razy chyba tam coś wspominałam właśnie, że moi dziadkowie, w tej chwili już tylko babcia jeszcze mieszka w Oświęcimiu, ale tam właśnie bardzo dużo czasu spędzałyśmy z siostrą, no gdy rodzice pracowali jeszcze, a my byłyśmy małe, no to dużo czasu spędzałyśmy u babci. I tam miałyśmy właśnie dużo różnych takich ciekawych przygód. Szczególnie ja nie wiem, jakie Agnieszka ma wspomnienia, bo ona jest 3 lata ode mnie młodsza, ale właśnie ja wspominam właśnie ten Oświęcim bardzo dobrze i pamiętam też tam bo moja babcia mieszka, tam jest taka ulica Marii Curie Skłodowskiej, także tam w tym właśnie rejonie. I tamte okolice znam tak dosyć dobrze. I stamtąd chodziłam na nogach tam pod Dom Kultury i później tam jest takie, za Domem Kultury jest takie osiedle, ja już nie pamiętam, jak ono się nazywa. Tam właśnie też mieszkała moje kuzynostwo, właściwie ciocia, i bardzo dużo czasu gdzieś tam spędzałam w tych okolicach. Oczywiście place zabaw, oczywiście bar mleczny Inka, <laughs> o którym już Wam właśnie wspominałam i tutaj czekaj, która to dziewczyna? Magdalena właśnie mi potwierdziła. Madziu, pozdrawiam Cię serdecznie, mieszkanka Oświęcimia, i powiedziała mi właśnie, że ten bar nadal istnieje. I tam kiedyś, przed wielu, wielu laty, tak pod kątem troszkę vis-a-vis był też sklep papierniczy, o którym Wam wspominałam i do niego chodziłyśmy namiętnie z moją siostrą i oglądałyśmy tam jakieś nowe zeszyciki, długopisy, gumeczki. Jakoś dziwne to takie rajcował mnie ten temat od dziecka, zresztą moją siostrę też, i wyobraźcie sobie, że później to w dorosłym życiu, jak już za mąż wyszłam, to otworzyłam sklep papierniczy, jak mieszkałam w Polsce jeszcze w Mysłowicach, właściwie Mysłowice Brzezinka, no to otworzyłam sobie sklep papierniczy. Ja tak kochałam moje wizyty w hurtowniach, wybieranie długopisów, gumeczki właśnie, a to piórniki, tornistry, no przeróżne, no, asortyment, wiecie, jaki jest szkolniczy i biurowy, jest ogromny. I miałam swoje jakieś tam ulubione marki sprawdzone, z których kupowałam towary. To są moje takie właśnie cudowne wspomnienia też, właściwie związane, patrzcie, już z wiekiem, znaczy związane z moim dzieciństwem, bo to jakby tam był zalążek, nie? Tej mojej pasji tymi papierniczymi rzeczami. I zresztą do teraz mam tak, że gdy kupuję jakieś markery, gdy kupuję długopisy, właśnie zeszyty, notatniki, kalendarze, cokolwiek właśnie związane z tym tematem, to bardzo ma duże znaczenie też optyka. Otwieram, to jest jakiś taki nawyk mój, dotykam kartki, patrzę, to zależnie od tego, jaki mam nastrój i do czego potrzebuję dany przedmiot, tak właśnie jakby każdy przedmiot moje jakieś tam emocje zawiera, nie? Czy jest to okładka, czy właśnie kolor kartek, bo są kartki śnieżno-białe, są takie pożółkłe, zależy do czego, prawda? Strasznie taką uwagę do tego przywiązuję. Staram się zresztą wszystkim rzeczom, które kupuję i zostają na dłużej ze mną, nadawać jakąś taką sentymentalną wartość. No i właśnie, no i tak. No ale czekajcie, zeszłam z tematu. I chciałam jeszcze pozdrowić drugą dziewczynę, która napisała super komentarz, Anetka Boroń, która właśnie też mieszka, chyba jeszcze mieszka w Oświęcimiu. W każdym razie, słuchajcie, taki przypadek. Ja urodziłam się 9 października 72 roku i okazało się, że Anetka również urodziła się w październiku, 2 dni po mnie. I najprawdopodobniej urodziłyśmy się w tym samym szpitalu, bo to była jedyna porodówka, była właśnie w szpitalu miejskim. Specjalnie zadzwoniłam do mojej mamy, żeby się zapytać: mamo, czy było więcej szpitali, więcej porodówek w tym czasie? Mówiła, że nie, że była tylko jedna porodówka wtedy. Więc jest bardzo możliwe, bardzo możliwe, że leżałyśmy jako noworodki na tej samej sali. I w takim razie, jeżeli taka jest prawda, że rzeczywiście była jedyna porodówka, no to Anetka jest właściwie moją pierwszą koleżanką, taką pierwszą, pierwszą w moim życiu. I słuchajcie, spotkałyśmy się w tym roku, obydwie będziemy kończyć 50 lat, więc <laughs> taka koleżanka z porodówki, jeszcze się nie znałyśmy, no ale zobaczcie, jaki to jest przypadek, co? Że po 50 latach ona się skontaktowała tutaj. Proszę, oglądam Cię i <laughs> czujemy więź. No ja Cię nie znam, Anetko, więc nie wiem, kim jesteś i czy nadal mieszkasz w Oświęcimiu. Pozdrawiam Cię serdecznie. I właśnie jak rozmawiałam z moją mamą, to ona mówi, a zapytaj się, jak się może mama nazywa, bo może my się też znamy, bo moja mama całe życie, właściwie chyba od małego, bo nie pamiętam, czy się urodziła też w Oświęcimiu, bo miała kilku rodzeństwa i moja babcia z dziadkiem się przeprowadzali gdzieś wcześniej, mieszkali tam na północy Polski i właśnie się przeprowadzili później do Oświęcimia, więc nie wiem, nie zapytałam mamy, czy ona się też urodziła, ale w każdym razie całe życie praktycznie można powiedzieć, że mieszkała w Oświęcimiu.
I być może nasze mamy się też znają, być może na porodówce ze sobą rozmawiały, być może chodziły do tej samej podstawówki, bo o to też zapomniałam mamy zapytać, czy tam właśnie w tych okolicach była akurat jedna podstawówka tyle lat temu, być może. I czekajcie, moja mama jest, <clears throat> który rocznik? 60, przepraszam, nie 65, 51, <clears throat> mój tata 50. I moja mama ma na imię Marysia. Marysia i chodziła z tatą, poznali się właśnie w liceum, to wtedy się nazywało Technikum Ekonomiczne w Oświęcimiu. Mój tata jest z Zaborza, więc być może mama kojarzy takie osoby, ale by były jaja, co jakby się okazało, że jeszcze nasi rodzice się znają. <laughs> To byłby niezły przypadek. No, także jak Anetka coś się dowiesz, to daj znać, kochana, bo jestem strasznie ciekawa. Zresztą moja mama nawet jest ciekawa, czy się znają. Bo kiedyś to nie żyło się tak jak teraz, że każdy dla siebie, tylko bardziej socjalnie się żyło, nie? Dzieciaki się spotykały, młodzież się spotykała gdzieś tam, to możliwe, że się znają. Dobra, to dziewczyna dalej się troszkę podmaluje. O, aż mi łezka, słuchajcie, się zakręciła z wrażenia. Ja zawsze tak zaczynam się przy Was malować, ale zazwyczaj nie kończę, bo się rozgadam, coś mi się przypomni. Czekajcie sobie trochę, chociaż to oko podmaluję. Dobra, starczy. Słuchajcie, dziewczyny kochane, chciałam Wam polecić fajny serial na Netflixie pod tytułem Kim jest Anna? Jest to serial, który jest oparty na prawdziwych wydarzeniach o influencerce, której się udało zmanipulować, <laughs> oszukać wiele osób, która się podawała za nie tą osobą, którą jest i w jaki sposób no, mega inteligentna dziewczyna odniosła w pewnym momencie ogromny sukces, ogromny sukces. Tak jak mówię, jest to na bazie prawdziwych wydarzeń, jak w obecnym świecie, przez to, że jest właśnie internet, jak można szybko zmanipulować właśnie ludzi, jak można sobie wybudować własną historię, można się sprzedać, tak w cudzysłowie mówiąc, jako zupełnie inny człowiek i odnaleźć się w tym świecie takim materialistycznym nawet można powiedzieć, tylko dzięki układom, nawet nie mając pieniędzy, dzięki układom, dojściom do odpowiednich ludzi i dzięki ogromnej oczywiście manipulacji, bo to też trzeba się z tym urodzić, można osiągnąć sukces. <laughs> To nie jest dla każdego, tak jak mówię, ale historia jest bardzo ciekawa i bardzo fajna gra. Aktorkę, nie powiem Wam teraz nazwisko, bo sobie zapomniałam, bo ja widziałam tą dziewczynę tylko w jednej roli w serialu na Netflixie Ozark. I bardzo taka charakterystyczna rola i tutaj też świetnie się spisała. Bardzo dziewczyna, która bardzo się potrafi zmienić, jak kameleon, po prostu tutaj jest bardzo fajnie w tym filmie pokazane. Dynamiczny film, z jednej strony zabawny i trochę smutny i no wszystko. Bardzo fajny, polecam Wam. Polecam Wam, naprawdę.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be.
Kochani, ja się już dzisiaj będę z Wami żegnać. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i widzimy się w kolejnym filmie. Ja Wam życzę jeszcze miłego wieczorku lub smacznej kawy, jeżeli oglądacie mnie rano do kawy. I do zobaczenia w nowym filmie. Pa!